Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy śmietanowiec na herbatnikach. Potrzebować będziemy formę 22 cm. Wyłożyłam herbatnikami i będziemy potrzebować dwie galaretki. Jedna galaretka wiśniowa, jedna galaretka agrestowa. Galaretkę rozpuściłam w szklance wody. Do całkowitego rozpuszczenia mieszałam i teraz galaretkę pokroję w kosteczkę i później przełożymy do śmietany. To jest taki mój sposób na galaretkę. Kosteczka i później przekładamy do śmietany. Mam tutaj 600 ml śmietany 30%, 4 łyżki cukru pudru i 4 łyżeczki żelatyny. Żelatynę zalewam paroma łyżkami, tak około pół szklanki wrzącej wody, mieszam do całkowitego rozpuszczenia i śmietanę z cukrem ubiję na sztywno i połączę z płynną żelatyną oraz pokrojonymi galaretkami. Jest to szybciutkie ciasto bez pieczenia. Tak, żelatynę mieszamy do całkowitego rozpuszczenia. Śmietanę już mam ubitą. Łączymy z płynną żelatyną, cały czas ubijając. I teraz połączymy z pokrojonymi galaretkami. Jeszcze sobie przemieszam, aby mieć pewność. Tak.
I wykładamy na przygotowane herbatniki. Masę mieszamy i wykładamy na przygotowane herbatniki. Szybciutkie w wykonaniu. I na wierzch również damy herbatniki. Masę wykładamy, wyrównujemy i układamy herbatniki. I ciasto damy do lodówki na 2 godziny, a najlepiej na całą noc. I tutaj układamy herbatniki. I tak zrobię do skończenia składników. I tak oto wygląda śmietanowiec na herbatnikach. Brzegi sobie odkroiłam, żeby ciasteczko miało ładny kształt. I teraz kroimy na porcje. I tak wygląda śmietanowiec na herbatnikach. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Śmietanowiec na herbatnikach.